Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. Ja mam na imię Tomek. W dzisiejszym odcinku weźmiemy sobie na warsztat Jeger Cristal. Czego potrzebujecie do wykonania tego efektu? Oczywiście podkładu, jest to Color Paint, podkład dopasowany do koloru efektu. Jeżeli chodzi o efekt, będziemy dzisiaj aplikować Cristal w kolorze Alberto. Potrzebujecie oczywiście do tego również narzędzi. I tutaj, jeżeli chodzi o narzędzia, to będzie po prostu wałek. Ja będę używał małego wałka z mikrofibry, którym będę rozprowadzał cały produkt, nie przedłużając. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby zostawić nam lajka, komentarz, jeżeli ten materiał będzie dla Was pomocny i będzie Wam się podobał. Pamiętajcie także o dzwoneczku, który wyśle Wam powiadomienie o wszystkich naszych nowych produkcjach. Nie przedłużając, zaczynamy pracę. Pierwszym etapem pracy jest zaaplikowanie podkładu. Ja ten podkład mam już tutaj zaaplikowany. Pamiętajcie o tym, żeby pomalować go dwukrotnie. Wydajność tego podkładu to jest 7 metrów na gotowo, czyli przy malowaniu dwukrotnym. Czas schnięcia to jest od 2 do 4 godzin na warstwę. Oczywiście tak, przed samą aplikacją Cristala wymieszajcie sobie dokładnie to, co jest w opakowaniu. Wydajność tego produktu to jest 4 metry na gotowo. My będziemy aplikować 3 warstwy za pomocą wałka. Kluczowe informacje dla Was, jak w prawidłowy sposób zaaplikować tego Cristala. Oczywiście trzymamy się tej zasady, żeby ta krawędź, którą tutaj mamy, żeby była cały czas dosyć nieregularna. Aplikujemy wałkiem małym z mikrofibry. Bardzo ważne jest to, żeby tego wałeczka nie dociskać do ściany zbyt mocno, praktycznie w ogóle. Nabieracie sobie na wałek i rozprowadzacie to we wszystkich możliwych kierunkach do tego momentu, aż będzie taka delikatna, ale bardzo delikatna skórka pomarańczy. Skórka pomarańczy, jeżeli chodzi o strukturę na ścianie. I tak kroczek po kroczku rozprowadzamy sobie tego krystala. Ważne jest to, żeby nie robić żadnych przerw tej pracy, tylko że jak już zaczynamy robić tą ścianę, to po prostu malujemy ją do samego końca. Pracę należy prowadzić dosyć szybko, ponieważ jak gdzieś nam tutaj mocniej przyschnie, to później będzie widoczne. Będzie to zniwelowane przy aplikacji drugiej i trzeciej warstwy, ale jest możliwość, że będzie to trochę widoczne. Czas schnięcia tego to jest od 2 do 4 godzin i to, co musicie wiedzieć, to że przy aplikacji wałkiem ta ściana, ona nie będzie idealną taflą. Jeżeli chcecie uzyskać taką taflę, możecie wejść w filmik, gdzie pokazujemy, jak aplikować tego krystala pistoletem. Ta metoda, którą pokazuję, ona nie wymaga żadnego oklejania, w sensie takiego jak malujemy pistoletem. Po prostu oklejamy sobie ścianę i malujemy to wałkiem. Ten efekt końcowy będzie troszeczkę inny, ale też bardzo estetyczny. Jeszcze jedna cenna wskazówka dla Was. Ja aplikując tą pierwszą warstwę, staram się, żeby ta krawędź, która jest taka nieregularna, żeby ona cały czas była mokra, więc aplikuję to takimi fragmentami, na przykład, nie wiem, tu 20 cm, tu trochę wężej, tak żeby cały czas to było nieregularne, Ale staram się, żeby ta krawędź cały czas była mokra, więc nie aplikuję takiego dużego fragmentu na zasadzie pół metra kwadratowego na górze i schodzę sobie na dół, tylko raczej staram się, żeby te paski były trochę węższe, ale jak najbardziej takie nieregularne. To zapewni Wam, ta mokra krawędź zapewni Wam to, że te przejścia, które są, one będą bardzo mało widoczne, ponieważ jak nam przyschnie materiał, to warstwy nachodzą na siebie i wtedy to przejście jest bardziej widoczne. Więc dbajcie o to, żeby ta krawędź, która tutaj jest, żeby ona cały czas była mokra. Pierwsza warstwa jest już sucha, aplikujemy drugą, dokładnie w ten sam sposób. Kluczem do sukcesu jest to, żeby trzymać tą krawędź taką, żeby ona była mokra i nie dociskać wałka. Ja tą drugą warstwę w ten sposób po prostu aplikuję do samego końca. Czekam kolejne od 2 do 4 godzin i aplikuję trzecią warstwę. I tutaj uwaga, robimy to tak samo. Moi drodzy, teraz już wiecie, jak zaaplikować Cristala wałkiem. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was pomocny i ułatwi Wam samodzielną aplikację w domu. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby dać nam lajka, komentarz oraz wciśnijcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Wbijajcie na nasze media społecznościowe, czyli TikToka, Pinteresta, Instagrama i Facebooka. Jeżeli interesują Was efekty dekoracyjne, farby i tapety i chcielibyście je zobaczyć na dużych powierzchniach, zapraszam Was do naszych salonów firmowych, które mieszczą się we Wrocławiu, w Poznaniu, w Katowicach, w Gdańsku i w Warszawie. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!